Siemano, witam was w kolejnym filmiku na moim kanale. Zostawcie suba i lajka, a dzisiaj otwieramy 3 free spiny w Stumble Guyu. 5 klejnotów, dobra, nie jest źle, przydadzą się. Drugi spin. 5 żetonów Stumble. I ostatni, trzeci free spin. 10 klejnotów. Dobrze, pamiętajcie, żeby dobić 15 subskrypcji, to robię duży opening. Dobrze, to by było dzisiaj na tyle. Pa.